W dzisiejszym odcinku mamy dziesięć minut na zbudowanie najlepszego auta, a jest ze mną ekipa z Palionowa, czyli Bolo, Lolo i Palion.
Witamy serdecznie!
Cześć, witam!
Dzień dobry panowie, panowie, dzisiaj tylko dziesięć minut, każdy ma swoje miejsce, widzowie, jesteśmy oczywiście poza Palionowem, no i każdy z nas musi wybudować jak najlepszy samochód, każdy ma tylko dziesięć minut i każdy ma do dyspozycji mniej więcej takie samo pole, a ściany są zrobione po to, żeby nie podglądać. No to dobra panowie, co?
Dave, patrz. A kuku.
No, ale ty jesteś tutaj, ale jesteś za, za, zabawny kolega, no, no,
A kuku.
Ja mu zrobię tak, ja mu zrobię tak.
no. Ale pozytywka, co? Ale pozytywka, dobra. Niech każdy leci na swoją stronę. Panowie, widzimy się za równe dziesięć minut. Zobaczymy, co zbudujecie.
Lecimy!
Let's go!
Lecimy, wygram to!
Okej, widzowie, budowę mojego auta zrobimy troszeczkę inaczej niż zawsze. Z tego względu, że mam pewien pomysł, jak to auto powinno wyglądać. Ej, w ogóle, czemu... Ej, dobra, Palion jest za tą ścianą i on jakoś dziwnie powiększył tą ścianę. Dobra, nie wiem, o co chodzi, bo mnie chwilę nie było, widzowie, ale dobra, nie przejmujemy się tym. Widzowie, zaczynamy budowę mojego auta od zrobienia bardzo podstawowych rzeczy. Jak w każdym aucie, widzowie, podstawą fury jest konkret, ale ja dzisiaj nie zbuduję, widzowie, lime'owego e, samochodu, czyli po prostu zielonego jak w moim kolorze, tylko, widzowie, zbuduję je w kolorze czerwonym i w dodatku zrobimy autostradę, widzowie, gdzie to auto będzie się znajdować. Także biorę taką sekretną sikierkę, wpisuję set Black Concrete, proszę to zobaczyć. No i teraz mamy już mniej więcej zrobioną ulicę. Teraz tylko musimy dodać tutaj troszeczkę takich pasów, wiecie jak to wiadomo w samochodach jest, czyli dodajemy po prostu takie oto eleganckie pasy, prawda, pyk, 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 ale widzowie, jeżeli ja bym to tak budował, to ja bym się nie nazywał youtubersonem, prawda? Wpisujemy tutaj takie kopii i teraz idziemy raz, dwa, trzy, no mniej więcej tyle, paste. Idziemy tak samo, o takie trzy, paste i lecimy jeszcze raz i znowu wpisujemy paste, widzowie, pyk, no i mamy zrobione mniej więcej równą drogę, która wygląda naprawdę dobrze i na niej właśnie będzie stało nasze cudowne auto, ale zanim jeszcze zaczniemy budować oczywiście auto, no to przydałoby się tutaj dodać troszeczkę drzew i nie będziemy tutaj dodawać zwykłych e, drzewek, które można byłoby po prostu no tutaj dać, prawda, ale byłyby one zbyt małe do proporcji, także dajemy tutaj dżunglowe, gigantyczne drzewolce, żeby to w miarę jakoś się prezentowało, że bo wiecie, no jednak te dżunglowe drzewa są o wiele większe i o wiele lepiej tutaj by pasowały, więc dlatego je tutaj daję, bo nasze auto po prostu, żeby nie wyglądało śmiesznie na za duże podczas tego, gdyby tam drzewka były za małe, prawda? Tutaj nie wiem, czy się te drzewka akurat zrespią. Udało się, let's go, jakie ładne, dobra. Dajemy jeszcze tutaj, widzowie, pyk, okej, mamy elegancko coś takiego i dodajemy jeszcze tutaj kolejne drzewo. Jestem w sumie ciekaw, co chłopaki wybudują, a wy, widzowie, powinniście być ciekaw, co jest na serwerze kidowice kropka p l, ponieważ to jest mój oficjalny serwer w Minecrafcie. Wpadajcie tam wszyscy, link jest oczywiście w opisie, za niedługo będą tam nowe, genialne rzeczy, także możecie teraz grać, ponieważ naprawdę za niedługo może być już odświeżenie niektórych rzeczy i może już ich nie być, więc serdecznie zapraszam do grania, a ja wam oczywiście o wszystkim będę informował i na moich filmach, i na moim Instagramie. Dobrze, mamy coś takiego, prawda? To jest nasza taka podstawa budowli, którą my tutaj będziemy robić i teraz, widzowie, zaczynamy budować koła.
A koła zbudujemy sobie nie o tyle z samego tutaj Black Concrete'a, ale najpierw zrobimy oponę, widzowie, i idealne koło to jest zrobione właśnie w taki sposób w Minecrafcie. Proszę to za zarejestrować tutaj, ok. To jest idealnie zrobione koło, widzowie, w Minecrafcie. Lepszego koła nikt nie jest w stanie w Minecrafcie zrobić. Te auto, powiem wam, będzie gigantyczne. To będzie gigantyczna fura, która na pewno będzie wyglądać bardzo dobrze, bo zobaczcie na to, już same takie koła zwiastują na to, że to będzie naprawdę przepięknie gigantyczne auto i może one nie będzie najcudowniejsze z wyglądu, ale przyrzekam wam, widzowie, że to będzie furka, która będzie mogła przejechać niejedną cudowną krainę w poszukiwania przygód. I zobaczcie, jak to tutaj się już zaczyna pięknie klasyfikować, prawda? O, tutaj sobie jeszcze tylko muszę odmierzyć, dobra, żeby tylko było w odpowiednim miejscu, milordzie, dobra, mamy cudownie to tutaj dopasowane, widzowie, i tutaj teraz sobie możemy to dopasować. Napiszcie, widzowie, też, jak tam wam mija dzionek w szkole, bądź po szkole, czy macie dużo zadania domowego, czy macie jednak trochę mało, bo ja wiem, że teraz to ci nauczyciele to tam dają dużo tych zadań domowych, widzowie, no ja to po prostu, ja to bym nie wytrzymał, jak ja bym chodził do szkoły i bym miał dużo zadań domowych, to bym po prostu e, się chyba poradził takiego właśnie youtubersona, czy mi zrobi te zadanie na przykład za darmo <laughs> w komentarzu albo coś. Jak macie jakieś ciężkie zadanie z matmy, to piszcie, widzowie, może wam pomogę w komentarzu, ja z matmy nigdy dobry nie byłem, ale może coś tam wykminimy. Dobra, pyk, tutaj mamy elegancko zrobione koła, dobra, i do niego zrobimy takie kołpaki, ale takie kołpaki tutaj dodajemy do środeczka, prawda, cztery, o, elegancko tutaj też również pyk, okej, i tutaj również, okej, dobra, mamy już taką podstawę fury, teraz trzeba tylko zabudować, Boże, jakie to będzie gigantyczne, dobra, dajemy teraz od fury, będzie lecieć, widzowie, właśnie tutaj takie eleganckie, wiecie, jak jest koło, to zawsze ten kołpak jest tak trochę z przodu, okej, czyli to musi lecieć w takiej zabudówce za te koło, tutaj te krzaczki trochę będziemy niszczyć, bo jednak okazało się, że za bardzo chyba dużo ich tutaj dałem, dobra, o, i tak właśnie będzie lecieć to autko, dobra, okej, gdzieś mniej więcej dotąd załóżmy i tutaj znowu musi już iść do góry. Ja nie mogę, to to auto wcale nie jest takie duże, jakby się mogło wydawać, dobra, w sensie ono jest bardzo wąskie, widzowie, to może być lekki problem, mam nadzieję, że chłopaki akurat nie zrobią lepszego, raczej nie wydaje mi się, bo no chłopaki to do budowania to oni talentu, widzowie, to nie mają za dużego, to my to wiemy, widzowie, dobra, więc tutaj to sobie właśnie w ten sposób zalepiamy, prawda, tutaj elegancko na sportowo, dobra, dodajemy sobie tutaj jeszcze taki kołpak, prawda, tutaj dodajemy, okej, tutaj elegancko, proszę to zobaczyć, jak to cudownie wygląda, prawda, o, tutaj mamy coś takiego, dobra, i tutaj to wszystko zalepiamy, pyk, jak to wygląda z boku? No powiem wam, trochę dziwnie, ale to się jeszcze wyklepie, okej? Po prostu nie zwracajcie na razie uwagi na takie drobne szczegóły, jasne, to wszystko będzie wyklepane, te auto będzie jeszcze wyglądać fantastycznie. Ja wam to gwarantuję. Widzowie, mamy połowę czasu, czyli połowa naszego czasu właśnie minęła, e, a my tak naprawdę, no nie mamy za dużo, ale ja myślę, że chłopaki wcale nie będą mieli więcej. Ja nie wiem, czy skala mnie tutaj trochę nie przerosła, czy po prostu nie, nie zacząłem budować za dużego tego samochodu, ponieważ może też tak być, e, ale wydaje mi się, że raczej powinniśmy się tutaj zmieścić z tym wszystkim. Dobra, to zostawimy w ten sposób. To auto wygląda tak i teraz zastanawiam się, jakby to można było teraz zrobić, żeby przenieść to. Dobra, mam genialny pomysł. Dobra, patrzcie na to. Biorę to, Eee, zaznaczam tutaj pozycję drugą, dobra. Jestem w stanie zrobić chyba jedną magiczną sztuczkę, która jest w stanie wyjść, a mianowicie, tylko muszę to zaznaczyć tutaj, ok, dobra. I teraz jestem w stanie zrobić chyba copy, rotate sto osiemdziesiąt, tak mi się wydaje, że jestem w stanie zrobić i teraz muszę to wkleić chyba tutaj. Chyba tutaj i czekajcie. Tak, będzie się to dało tak zrobić, dobra, mam lepszy pomysł, widzowie, wkleimy całe te koła, bo przecież my je i tak potrzebujemy identyczne, czyli weźmiemy tak, czekajcie, stanę tutaj, dobra, to jest idealna pozycja, czyli to jest pozycja pierwsza, a pozycja druga będzie, załóżmy gdzieś e, tutaj, dobra, post dwa, może, może to nie jest ten, okej, bardziej tutaj, dobra, post dwa i patrzcie na to, tutaj teraz przy pierwszym kole wpiszę copy i e, jak to teraz ma e, rotate sto osiemdziesiąt, dobra, teraz to nam się obróciło i muszę to wkleić dosłownie tutaj, patrzcie, powinno się idealnie wkleić. Nie! Nie! Ej! Dobra, zniszczyła mi się ściana! Nie, to tutaj muszę to chyba wkleić. Tutaj, w tym miejscu chyba. Paste. Dobrze mówię? No nie, nie rotatuje się to tak, jak ja chciałem. Nie, to się w ogóle nie zrotatowało. Dobra, czekajcie. A, ja wiem dlaczego. Dobra, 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 chwila. E, rotate sto osiemdziesiąt teraz. I czekajcie, teraz to zadziała? O, teraz działa, teraz działa, dobra, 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 teraz zadziała, po prostu nie mieliśmy tego wcześniej skopiowanego, dobra, dobra, czyli teraz mogę tutaj wklepać paste'a i jest idealnie zrobiona fura. Ej, bo mamy przód inny, zapomniałem, o nie! Ale dobra, to jest już i tak dość duży plus, że mamy tutaj to połączone. Dobra, teraz wystarczy tylko to tutaj jakoś mniej więcej, widzowie, połączyć. Okej, widzowie, powiem wam, że ja nie wiem, co z tego wyjdzie, ale wyszło mi na razie coś takiego. No nie jest najgorzej, ale też nie jest jakoś cudownie, to w ogóle nie przypomina auta. Co ja zrobiłem? Dobra, ale teraz na spokojnie, po prostu zalepmy to jakoś konkretem i zaraz będziemy myśleć, jak to jeszcze udoskonalić, żeby to mniej więcej do auta podobne było. Na pewno trzeba będzie dodać jakąś szybę i zaraz się tym zajmiemy, tylko ja chcę na razie zamknąć tą całą bryłę, żeby zobaczyć, gdzie w ogóle zrobimy przód, a gdzie zrobimy tył, prawda? Ponieważ teraz, no nie wygląda to, jakby gdziekolwiek to miało tak naprawdę być, ale dobra, no zobaczymy, zobaczymy, zaraz to sobie zalepimy, dobra, jest zalepione i teraz tak, to wygląda jak jakiś monster truck, a nie jak auto, nie! Dobra, chyba szybę będzie lepiej zrobić z tej strony, że to tutaj jest przód tego auta, a nie gdzieś indziej, więc weźmy sobie glass po prostu, albo będziemy wpisywać yy, replace, patrzcie, wszystko da się zrobić za pomocą tych komend, red concrete, ok, red concrete na po prostu glasses, prawda, o glass, ok, mamy takie piękne szybki, dobra, teraz doróbmy kolejne szyby, załóżmy, można by było je dorobić tutaj taką małą szybkę nad oknami, można by było zrobić również tutaj taką małą szybkę, tylko tutaj chyba to już nie będzie za dobrze pasować, chociaż nie, dobra, nawet wygląda to spoko. I zróbmy z drugiej strony dosłownie to samo, czyli tutaj taką małą szybkę na trzy tylko, ale z tej strony ona już będzie, prawda, większa, bo na cztery, prawda? I teraz te auto zaczyna już powoli przypominać przynajmniej jakieś auto, może to nie jest najpiękniejsze auto, jakie widzieliście na pewno w życiu, ale przysięgam wam, że na pewno będzie lepsze od chłopaków, bo chłopacy to dopiero nie mają talentu do budowania, więc nie wiem, co oni tam zbudują za samochody. To ogólnie nie musi być, widzowie, samochód, tylko coś samochodopodobne, czyli mogą też być busy, monster trucki, I tak dalej, i tak dalej. Dobra, mi się już powoli kończy czas, więc ja tak naprawdę tutaj tylko i wyłącznie jeszcze dorobię jakieś lampy e, z przodu, załóżmy, i dodam jakąś rejestrację, czyli napiszemy tutaj w tym miejscu, e, tutaj jest chyba środek super, auto deyv. Okej, mamy coś takiego, mamy rejestrację, mamy światła. Nie wygląda to za dobrze, okej, nie jest to najpiękniejsze auto, jakie na pewno widzieliście w życiu, ale na pewno będzie lepsze od auta chłopaków. Dobra, panowie, na starcie proszę się ze mnie nie śmiać, moje auto może nie jest idealne, ale za to ma piękne wnętrze. Dobra,
To jest,
Coś ty zrobił.
zacznijmy ode mnie ocenę.
to jest, to jest in, instrugent z G T A pięć.
Ej, chłopaki! Nie,
No.
Ej.
chłopaki, to jest ten samochód, to jest ten Hot Wheels, którego żadne
Nie.
Do...
dziecko nie chciało kupić nigdy, nie?
Dobra, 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 ty się śmiejesz, a zobaczymy
<laughs>
To jest...
twoje.
Ej, faktycznie taki był.
Uwaga, jakie są plusy, jakie są plusy mojego auta?
Tylko...
Jest szyba z przodu, są lampy i jest rejestracja, super auto.
Żadne.
A czemu, czemu auto jest dziurawe?
A gdzie jest
Eee,
No.
kierownica i wszystko i co?
Ona
Nic nie ma w środku.
no nie ma, ale było tylko dziesięć minut, jak ja mam w dziesięć minut wyczarować idealne auto?
Ale... Ale tragedia ten auto.
Zobaczysz, zobaczysz u mnie.
Ale zobacz, nie... No zobaczymy, zobacz, dobra, ty pewnie masz jakiś syf. Patrz, tutaj jest elegancko ulica, proszę zobaczyć, jak ładnie są zrobione koła, koła są idealnie zrobione akurat.
Ej, dobra. Ja mam pytanie, ja mam pytanie, ja mam jedno pytanie, bo ogólnie mi się wydaje, że ktoś chyba tobie katalizator wymontował.
No, dawaj.
To jest...
Eee, tutaj to ogólnie...
Co to jest?
<laughs>
Co tu się dzieje?
To jest, to nic nie ma. Ej.
Dobra, ja nie wiem.
Tajna baza pod samochodem już robię!
Ej, to jest schron... To jest schron dla bezdomnych.
Spadajcie! Wy, wy, wy nie umiecie, wy na pewno nie macie lepszego auta, to błagam was, ty.
Ja robię tajną bazę pod samochodem Dave'a.
Ej, takim... Takim autem to mój dziadek na, na polu jeździł.
Dobra, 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 każdy bierze tabliczkę, mogę wam dać i tutaj piszemy ocenę. Każdy z was musi ocenić i będziemy sobie nawzajem oceniać auta.
Dobra, od jeden do dziesięciu.
Tak, i ten, kto będzie miał najwięcej punktów, wygrywa dzisiejszy odcinek, więc no, możecie oceniać, tylko sprawiedliwie, proszę. O, sześć na dziesięć, do pięć, dobra, dobra, czyli nie ma aż tak źle.
<laughs>
Oceniliście po prostu jak najgorszy syf, a i tak daliście dobre oceny, dobra.
No to masz
Czyli mamy
No, bo, bo my cię
czternaście.
sześć, cztery i pięć, czyli piętnaście punktów, daj, punktów,
lubimy.
Czekaj, jakie piętnaście?
no piętnaście jest łącznie, piętnaście
Tak.
A dobra, faktycznie.
punktów.
Nie mogę, Bolo nie umie liczyć.
Dobra, lecimy dalej, teraz jest Lolo.
No, i
Wow!
Ej, co
co?
Ej!
jest? Zrobił?
Jaki ładny bus, co jest w ogóle?
To jest ogólnie, ja chcę powiedzieć, że,
Mega ładny, taki szkolny, amerykański.
Patrz.
że to jest autobus, którym je- jeżdżę do szkoły i ogólnie była taka bajka, że był taki żółw i to, tam by się nazywał Franklin,
Dół.
Franklin.
żółw Franklin i on jeździł też takim.
Ja. Jaki fajny bus.
Ej, wie, tak, ej, to była moja bajka z dzieciństwa, miałem na
Ej, nie
No ja też!
półce.
przemyślałem w ogóle tego, że można zbudować takie małe coś i to będzie lepsze.
Ja ją lubię.
Dobra, bo ja...
Ej, mega ładne.
To jest lepsze, to jest lepsze.
Ja chciałem nawet...
No.
Jakie
Ja jeszcze banery
Jak ty, ja, ja,
pasy!
używałem.
jak ty takie detale zdążyłeś zrobić? Ja na przykład nie dałem rady takich detali zrobić.
I...
No
Nie dasz rady?
Nie, dobra, mnie to tak ciekawi, co ma Paweł, nie?
bo ja miałem małe auto, nie?
Dobra, nie wytrzymam, dobra.
Czekaj. On się śmieje.
Paweł ma pewnie rakietę, bo on nie wie co auto.
A to...
Czekaj.
Jakie ładne. To jakie ładne, jakie te koła.
Tak, bo to się ogólnie robi takimi banerami, że tam się e, zmienia.
Nie, oceniamy. Ja daję tutaj
Ej, mega mocne, ej, dobra.
Czekaj. Dobra, ja daję... Ja daję dziewiątkę.
Ej, jestem szczerze, jestem w szoku.
osiem na dziesięć.
A w ogóle widzieliście kierownicę?
Wiesz co? Tak wymyśliłem sobie, że będzie to ten, że to będzie, e, ale
Eee,
Ej, jakie fajne.
stół alchemiczny.
nic, nic nie zrozumiałem, zlagowało mi ciebie totalnie w
Ja też nie, ja tak samo, no.
A, to przepraszam.
<laughs> Mógłbyś powtórzyć?
Czekaj.
Powtórz, powtórz, prosimy.
Że kierownicę zrobiłem ze stołu alchemicznego.
Pokaż kierownicę, a to nie widziałem kierownicy ze stołu.
To.
Ja, ja powiem tak, ja, ja na
A!
Takie coś.
przykład, ja nie zdążyłem zrobić detali o, o, obok auta, nie? Nie dałem rady już po prostu.
Dobra, ej, po, podliczmy punkty, nie?
Aha. Zobaczcie jakie ten, zobaczcie jakie ładne tablice nawet rejestracyjne zrobił, patrz, jakie kozackie.
Pokaż.
Faktycznie.
No.
No.
<laughs>
Ej, Ej, czemu to zniszczyłeś?
Ej, a ja mam pytanie.
To szczerą prawdę! Dobra, jakie
Dobra, ja tu dałem ocenkę,
Podliczmy, podliczmy.
oceny daliście?
ja dałem osiem.
Co? Aż tak tyle dajecie?
Ja dałem... Koleś, ja dałem dziewięć, bo zawsze może być lepiej.
No i bardzo dobrze.
No dobra, ja dam osiem, czyli czekaj, osiem plus osiem to jest szesnaście, plus dziewięć to jest dwadzieścia sześć. Czyli dwadzieścia sześć punktów, lolo.
dwadzieścia sześć.
No dobra, no to póki co
A teraz
<laughs>
wygrywasz.
Bolo!
Dave miał piętnaście.
No dobra, ja nie mogę, no i co, jak będziemy to
Teraz Bolo.
Ej, kamper!
wspominać?
Patrz.
Ej, jaki kamper!
Ogólnie ja chcę tylko powiedzieć jedną rzecz, że Bolo mnie poprosił o te banery i mu pomogłem, ale to tylko z banerami.
Koleś. Dobra, ale musiałeś to mówić.
Aha, no dobra, dobra, no to nie było zabronione, że w takich tych.
Musisz wszystko zawsze mówić.
No dobra, ale no co?
<laughs> Ale dobra.
I normalnie tu się da mieszkać.
Nie, nie jest, nie jest ten, to niedozwolone.
No zawsze, zawsze.
Ej, w środku jakie rzeczy, co jest?
Ej,
Jest
No to Bolo ładnie
ładne. Ej,
sypialnia?
zrobił.
dobra, ja ogólnie bardzo lubię kampery, kiedyś bym chciał mieć kampera, więc...
Ale Bolo, bo ty zepsułeś trochę, bo zobacz, bo ty zrobiłeś zderzak tylko z jednej strony.
Co? Ale weź cicho, bo, bo mi ciągle psujesz moje punkty.
Naprawię ci to.
Koleś.
<laughs> Ej, jakie ładne.
Patrz, teraz, o.
Ej, jak wy zrobiliście, jak wy zdążyliście zrobić takie detale?
Dobra.
Ja miałem
No
Właśnie, to jest me...
wrażenie, że w te dziesięć minut się nie da.
bo małe auto!
Szczerze, szczerze to jest mega dziwne, dlaczego, ile oni mieli czasu.
Nie wiem, to jest dla mnie podejrzane.
Nie ma szans.
Dobra, dziwne.
Widzowie, serio, było dziesięć minut na zegarku, sami widzieliście. Dobra, coś jest nie tak.
Dobra, ile dajecie oceny?
Ocena tu jest...
Eee, ale wiesz dlaczego ci dam mało? Bo nie zrobiłeś nic dookoła tego, tego właśnie kampera, patrz.
Czemu?
A to racja.
Ale po co?
Każdy z nas chociaż miał ulicę, drzewka,
Ale to miało być auto.
Bolo.
a ty nie zrobiłeś
Ale
siedem...
nic.
koleś, ale
Bolo.
siedem i pół na dziesięć.
koleś.
Ja daję ci dziesięć. Bo...
Dzięki, dzięki.
Nie, ja daję mało, ja daję sześć,
No.
No jak sześć?
sześć.
Dobra, ale dobra, bo ty oceniasz teraz ogół... Ja na przykład mam samochód, ale nie mam nic obok samochodu.
No dobra, ale to, no dobra, ale to...
Dam ci dwa.
No dobra, zobaczymy, zobaczymy, dobra.
Ja to muszę sprawdzić.
Czekaj, siedem i pół to jest siedemnaście plus sześć,
dwadzieścia trzy,
<laughs>
dwadzieścia sześć i pół.
dwadzieścia trzy i pół.
dwadzieścia trzy i pół, dwadzieścia trzy
Silnik, ale silnik zdążyłem zrobić.
Dobra, idziemy tam, co?
punktów.
Bo mnie bardzo ciekawi, co on zbudował.
Bolo.
Zapraszam.
Dobra, pokaż to, no pokaż to, to tutaj.
No.
Bardzo mnie to ciekawi.
Co to jest?
Gdzie, gdzie jest to auto?
<laughs> Koleś, co tu jest?
Tu. Do góry leć.
Ej, co to jest?
<laughs>
No palion, co to jest?
Koleś, co ty zrobił?
Co?
To jest moje wy...
Zbudowałeś.
mój wymarzony maluch.
Dobra, ty się wkręciłeś chyba w oszukiwanie w budowaniu, nie?
Nie, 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 nie.
Fajny,
Nie!
Koleś.
fajny, fajny oszust, nie?
Z łapy, z łapy.
Dobra.
Co to jest?
Tak, z łapy, no dobra, jakie oszustwo!
Dobra, używałem, używałem sikierki.
Jaki on?
Aha.
<laughs> Sikierki mówisz?
Jaki on?
Uwierz mi, że ja też i co, zobacz co mi wyszedł za kaszlak. <laughs>
<laughs> Kaszlak.
Ej, jego kierownica jest większa niż moje auto.
Nie mogę. Ej, jego kierownica jest większa niż moje koło w moim aucie.
<laughs>
Co jest, jakie...
Ale widzisz, jest sprzęgło, jest skrzynia biegów tutaj, prawda?
Nie mogę. No, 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 opisuj, opisuj, no, opisuj.
Dobra, chcieli, po prostu chcielibyście się przejechać.
Tak, gdzie, a gdzie jest jakaś angielska tabliczka z nazwą typa, co to zbudował? <laughs>
Nie, nie, to jest, to jest serio moje. A zobacz detale pod autem.
Koleś.
To dlatego ty to powiększyłeś tą ścianę! Jakie są detale pod autem?
Pod autem?
Zobacz detale pod autem.
O kurde, patrz.
No dobra, ale to jest całe oszukane, dobra, przecież to jest jakieś wklejone, no nie da, nie, nie da się tak zrobić, typie.
Klasa, klasa, no, pięknie.
Nie da się w dziesięć minut, człowieka, gdzie masz niby ten silnik jeszcze?
Koleś!
A nie, nie ma.
No, nie
Nie ma to nic, nie ma. A
A nie no!
no.
pod ławką!
No tu jest silnik, przecież nie widzieliście, tu!
Ja to mu wierzę, że nie oszukiwał.
Co jest w ogóle? Nie, to jeszcze ma cały silnik! Dobra, na pewno, ty! Jakie oszustwo, nie?
Ma silnik? Ale
Dobra.
Ja roz, roz, rozumiem, rozumiem wasz ból, no.
detale.
Tak, rozumiem ból, dobra, oceniamy na masce, oceniamy na masce, dobra, ja oceniam na sześć na dziesięć, bo nic dookoła nie ma.
Serio. No.
A.
No co no? Oszukujesz, typie! Oszukujesz ewidentnie.
Kłamstwo. Dobra, ale ocencie, ocencie to, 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 co jest faktycznie, a nie.
Nie! No nie no! Koleś, ty oszukałeś nas wszystkich!
No oszukałeś, no, no oszukałeś, no, no oszukałeś.
No dobra, ale to ile? Ale ile, ale ile, ile bolo?
No ja dałem dziesięć, ale to jest oszukane. A ty, Lolo, ile dajesz?
A lolo, ile ty?
E, wiecie co? Bo ja ogólnie, mi się wydaje, że Popilon chciał nas oszukać i
Co tu robi?
Ja.
trzeba to, wy- i trzeba to po prostu zrobić w jednym,
Ej,
No nie!
w jednym stylu.
Ej, porównajcie sobie skalę, porównajcie sobie
Ja się tak starałem!
ej,
skalę auto od Bola, a auto od Paliona, nie? No nie mogę, jak, co, co to jest w ogóle?
No, no to nie, ja w ogóle tak być
Nie, dobra,
No i
nie może.
tak nie może być, niszczy to niszczy, to niszczy.
mnie zniszczył. Ja wy... Dobra, ja wychodzę. Do widzenia. On mi zniszczył auto, ja je długo
Nara!
Do widzenia, nie mogę.
budowałem.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, kto dzisiaj zbudował najlepszy samochód.